Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Pomysł na Sukces. I końcówka lutego i temperatura bliska zeru nie sprzyja długim spacerom, dlatego tym prędzej zobaczmy, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa w naszym programie.
W tym odcinku odwiedzimy krakowską szkołę rysunku Totu. Poznamy historię powstania firmy Habys, która zajmuje się produkcją stołów do masażu. Przekonamy się też, jak łatwe mogą być języki obce dzięki elektronicznym translatorom. Gościem naszego programu będzie Jacek Wójcicki.
To tu to szkoła rysunku, to profesjonalne kursy, które przygotowują wszystkich tych, którzy marzą o studiowaniu na Akademii Sztuk Pięknych oraz na innych artystycznych uczelniach. To tu to również wspaniałe miejsce dla tych, którzy chcą rozwijać swoją pasję związaną z rysunkiem.
Pomysł otwarcia szkoły rysunku powstał w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy jej właściciele, pani Magdalena i pan Marcin, poznali się w biurze architektonicznym, w którym wtedy pracowali.
Bardzo szybko okazało się, że stanowimy taki dobry, zgrany zespół, że właśnie mamy wspólne zainteresowania i od razu, prawie że od razu przeszliśmy do działania. Bo to był taki jakiś silny impuls.
Chyba każdy student architektury chodził kiedyś do jakiejś szkoły rysunku. Ja zastanawiałem się, jak ja bym sobie poradził w prowadzeniu takiej szkoły.
Filozofia, która przyświeca szkole Totu, to przede wszystkim otwartość na różne kierunki i profile, zarówno w nauce rysunku, jak i projektowania.
Nie tylko uczymy rysunku, ale jednocześnie udaje nam się łączyć i realizować nasze pasje.
Przygotowujemy na kierunki takie jak architektura, architektura wnętrz, krajobrazu, coraz bardziej popularne wzornictwo i projektowanie ubioru.
Do szkoły rysunku Totu uczęszczają nie tylko uczniowie i studenci, którzy chcą się przygotować do egzaminów, ale także osoby, które chcą rozwijać swoją pasję do rysowania.
Pracujemy również z osobami starszymi, pracującymi. I tutaj nie mamy jakichś y, ograniczeń wiekowych. Jeżeli tylko ktoś chce się rozwijać artystycznie, uczyć się rysunku czy malarstwa, czy też ma jakiś inny pomysł, y, to może się jak najbardziej zgłosić i razem działamy.
Właściciele szkoły nastawiają się na ciągły rozwój, dlatego już teraz myślą o otwarciu kolejnych kierunków, na które, jak twierdzą, jest duże zapotrzebowanie na rynku.
W najbliższym czasie planujemy stworzyć grupę anglojęzyczną. Moim marzeniem obecnym jest stworzenie grupy ilustratorów pracujących na tabletach graficznych.
Dzięki determinacji i pasji pani Magdaleny i pana Marcina, szkoła Totu jest dzisiaj jedną z najbardziej efektywnych takich placówek w Małopolsce. Potwierdzeniem tego są wysokie wyniki, jakie osiągają jej absolwenci na egzaminach wstępnych do szkół w całym kraju.
Zaczęło się od tego, że chciałam zostać architektem. W czerwcu odbywa się egzamin właśnie na Politechnice Krakowskiej. Ciężko się było dostać, Tysiąc osób ponad brało udział, a dostawało się tylko sto dziewięćdziesiąt. Okazało się, że się dostałam, czego bardzo się ucieszyłam. Teraz jestem studentką architektury.
Postanowiłam, że chcę projektować, więc zapisałam się tutaj na zajęcia, żeby w maju, w czerwcu przystąpić do egzaminów wstępnych na uczelnie artystyczne. Jestem teraz studentką wzornictwa na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie.
Firma Habys rozpoczęła swoją działalność w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, kiedy to pan Emil, jej właściciel, po raz pierwszy w swojej piwnicy zbudował stół do masażu. Właśnie pasja i zamiłowanie związane z medycyną naturalną przyczyniło się do sukcesu i obecnej pozycji firmy.
Inspiracją do otwarcia własnej firmy produkującej stoły do masażu była przede wszystkim pasja pana Emila, która zrodziła się podczas kursu japońskiego masażu Reiki.
To była taka motywacja pomóc sobie przede wszystkim i pomóc, pomóc drugiemu człowiekowi. I później, kiedy zaczęliśmy już praktykować z żoną, kiedy zaczęliśmy wykonywać zabiegi, no więc niewygodnie było trochę na, na materacach czy stołach kuchennych, więc postanowiliśmy taki stół zrobić dla siebie.
Po udanej prezentacji swojego stołu mistrzowi masażu, pan Emil postanowił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku założyć własną działalność. Dzięki nieustępliwości i determinacji właścicieli firmie Habys udało się skutecznie przezwyciężyć wszelkie trudności, jakie się przed nią pojawiły.
Jedną z większych przeszkód, jakie, na jakie napotykaliśmy, to były reakcje otoczenia, ponieważ masaż nie był popularny. Stołów do masażu właściwie na rynku tego typu nie było, więc jak ktoś pytał, czym się zajmujecie, my odpowiadaliśmy, robimy stoły do masażu, takie składane, przenośne, no to rzeczywiście ludzie się dziwnie nam przyglądali i jakby dla nich to była abstrakcja.
Przełomem była prezentacja stołów firmy na targach branżowych w Krakowie. Wtedy Habys nabrał rozpędu i zaczął budować własną markę.
Nasza pierwsza publiczna prezentacja produktów miała miejsce w Krakowie na takim dość ciekawym wydarzeniu. To był taki festiwal wróżb i niezwykłości. I tam zaprezentowaliśmy nasze produkty. Zostaliśmy bardzo ciepło przyjęci. Zebraliśmy wtedy bardzo dużo zamówień. Wpisywaliśmy je do takiego zeszytu, który na tą okazję przygotowaliśmy. Tam wpisywaliśmy, ten zeszyt się zapełniał bardzo szybko.
Atutem firmy Habys jest fakt, że wszystkie ich produkty są wyrabiane ręcznie.
To wpływa na to, że, że ten produkt oprócz tego, że fajnie wygląda, ma jeszcze coś więcej, co wydaje mi się w dużym stopniu wpływa na to, że cieszy się taką popularnością.
Na sukces firmy Habys składa się przede wszystkim wysoka jakość produktów, którą chwalą sobie fizjoterapeuci oraz masażyści.
W dzisiejszym odcinku o swojej definicji sukcesu opowie nam wszechstronnie uzdolniony artysta, pan Jacek Wójcicki.
Bycie wciąż obecnym w świadomości widza, nie zawsze mocno będąc w mediach, ale to jest taka amplituda i, i myślę, że jeżeli robi się coś ciekawego, fajnego i y, ważkiego, to publiczność zawsze będzie i znajdzie się.
Ostatni gość w dzisiejszym odcinku to Campania Lingua. To firma jedna z największych na świecie, specjalizująca się w branży tłumaczy elektronicznych.
Pan Maciej wpadł na pomysł otwarcia firmy zajmującej się produkcją i sprzedażą elektronicznych translatorów, gdy dostrzegł brak tego typu urządzeń na rynku.
To był taki jak gdyby bezpośredni impuls do tego, żeby nawiązać współpracę z producentem. I tak w roku dwa tysiące ósmym założyłem sklep tłumacze elektroniczne kropka p l, w którym na początku sprzedawaliśmy tylko te urządzenia, a z czasem zaczęły dochodzić kolejne urządzenia.
Ważnym momentem dla firmy Campania Lingua było wyjście z produktami na rynki zagraniczne.
To nam dało, mm, rozszerzyło naszą sprzedaż na tyle mocno, że mogliśmy jakby ruszyć dalej i później stworzyliśmy właśnie produkt w odpowiedzi na potrzeby klientów tak naprawdę. I stworzyliśmy ten produkt Vasco Translator na początku, czyli sam tłumacz elektroniczny i następnie od tego weszliśmy do Vasco Travelera, czyli urządzenia dla podróżujących.
Produkty firmy Campania Lingua są przygotowane w taki sposób, aby ich obsługa była łatwa i skierowane są przede wszystkim do tych, którzy nie są obeznani z nowoczesną technologią.
Jest to taki kombajn dla podróżujących, tak my to nazywamy, bo tam jest tłumacz elektroniczny, do tego jest nawigacja z mapami Europy i świata. Dodatkowo są aplikacje, które są przydatne osobom podróżującym. Między innymi przewodniki, przelicznik jednostek walut, numery alarmowe różnych krajów świata, ambasady, dostęp jakby do możliwości dzwonienia po niskich kosztach w roamingu, czyli telefon, S M S, możliwość połączenia się z internetem.
Rozwinięta sieć sprzedaży również w innych krajach sprawia, że firma staje się liderem tego typu urządzeń w Europie.
Pracują dla nas ludzie z Niemiec, yy, pracują dla nas ludzie w Hiszpanii, Włoszech, Czechach, Słowacji. Tłumaczą, obsługują klienta. No i ta obsługa klienta tak naprawdę jest kluczem do sukcesu tutaj, ponieważ jest sprawna, jest miła. Ludzie nie boją się zamawiać ze sklepu, gdzie czują, że mogą coś zamówić. I myślę, że to był właśnie klucz do tego, że w tym momencie sprzedajemy w jedenastu krajach Europy.
W przyszłości Campania Lingua planuje dalszy rozwój swoich urządzeń poprzez dodawanie kolejnych funkcji i udoskonaleń.
To już wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i przypominam, iż jesteśmy na antenie Telewizji Kraków co tydzień, w każdą niedzielę o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt. Nasz program można oglądać również na żywo w internecie na stronie w w w kropka kraków kropka t v p kropka p l, a także na urządzeniach mobilnych za pośrednictwem aplikacji T V P Stream. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.